Wow.
Parkour. Ale zobacz, jak zarobiście później się parkour będzie robiło. To jest takie wypracowanie, że to już będzie po prostu master.
No.
Co? Początek jest na dole, a koniec na górze?
Ale zaraz zobaczymy.
Tak.
Tu jest, o kurde, tu jest start, a tu jest...
Woda ciekawe jak woda działa.
No właśnie. To może ja jakoś przyblokuję, co? Najwyżej, chociaż... A może to taki...
Nie, <laughs> po co?
Ja przyblokuję!
<laughs> To teraz chyba nie ma opcji przejścia.
Ja strollowałam, sorry. Ja
Dobrze ci poszło.
nie myślę. Ja nie myślę.
A teraz to w sumie przyblokowałeś nas bardziej, a nie ten. Beczka nie ma szans. Beczka statystycznie nie ma szans tego zrobić.
A ja ale to wiewióra robi śmieszny dźwięk.
Nie wiem.
I dobra, sorry. Sorry, jakby zdarza. Teraz jeszcze nie mamy.
Nie no, mamy sporo.
Ja to zrobię, żeby się dało.
Trzeba by beczkę faktycznie wykasować, ale dobra, mam pomysł.
<coughs>
Szlaban nie jest rzeczą, na której można stanąć. On się otwiera i on się otwiera.
Serio? Ale nie, na tym na górze można stanąć.
Kurwa.
<laughs> Otworzyły ci się?
Mhm.
Ja tak miałam 1900.
Nie wiem, czy można. Można, nie!
Można! Mówiłam! Miałam rację, zawsze.
Jeszcze chyba tam w ogóle się nie możesz dostać, bo to jest na samej górze. A nie, dobra. O, to wiem, co trzeba zrobić teraz. Już można przejść. Trzeba wszystko zepsuć.
No już teraz można było przejść.
No, trzeba teraz wszystko zepsuć. O, idealnie, to co, czego szukałem. No to już akurat na siłę starzy ten kolcak.
Cicho. Jak tam wiewiórka?
O nie!
Asia.
A to teraz ma.
No to kurde. Znaczy nie, chyba nie przejdzie. Opa, witam.
O, no siema. I to było...
Nie, ta kulka to trzeba ją usunąć, bo to już jest bez przesady. Jakby ta kulka to jest w takim miejscu, że to się da przejść, ale...
No to albo klocek postawisz jakby tak pomiędzy. No.
O, akurat zwolnienie czasu mogłem wziąć. Dobra. Nie! Matiuksek ułatwisz za mocno. Musisz... Tam akurat ten skok jest najłatwiej, mega łatwy jest ten skok.
No to ja najwyżej.
Możesz na początku coś zrobić. Albo tu. Tu akurat, nie, tak to blokujesz.
Ej, moi drodzy, moi...
Beczka tak się nic nie zrobi. No, musisz inaczej obrócić.
To chyba w ogóle wszystko, co teraz zrobisz z tym blokiem, to ułatwisz, przypominam.
A co?
Albo zablokujesz, to jedno z dwóch rzeczy. O, okej.
No. O.
Nie zastanawiaj się, lecisz od razu do przodu, patrz. O nie!
No, widziałam!
Bo nie skoczyłem z trampoliny.
No, ale ze mnie debil, nie? Trochę. No dobra, ja muszę to trochę...
Proszę, umrzyj od mojej pułapki.
A jaką tu masz pułapkę? Nie! Zły timing. Ej, bo nie, ja nie wiem, jak na to skakać, no.
Tak jest!
W sensie nie wiem.
No, jak jest dźwięk, chwila i skok. Już nie od samego dźwięku.
Okej.
Takie wyczucie musisz mieć.
Dobrze.
Popatrz sobie na chwilę i sobie wyrypnij to.
No wiem, muszę Okej. Okej.
Nie ma wyskoków. <coughs> Bo za prosto.
A to ci nie zniszczy tego?
Nie, no bo nikt z tego nie skoczy.
Nie. Okej.
Popatrz sobie na górę na przykład, nie? Jest... <laughs> O Jezu, jaka walka.
<laughs> Dobra. A jak teraz... Kurde, mogę tego... A nie, dobra.
Nie! A!
Nie tak jak coś.
Dobra, ja trochę...
Nie tak, bo tak umrzecie.
Nie to...
Schody nie były łatwe.
Tum, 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 tum.
A po prostu weź Emika, kliknij QE. O, może obracać.
No, mogę, no.
Widzisz, to możesz kolcami też bić. To akurat nie ma sensu teraz zrobić.
Nie, to nie ma sensu, wiem. I nie wiem, właśnie zastanawiam się.
Opa!
No, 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 no.
Okej, okej.
Zapomniałem. O.
To co jest? Myślałem, że jestem Emilką.
No ej! Ej, to trochę jest, trochę takie szalone.
<laughs>
Trochę takie... Kurczę.
Pojebane. Dam komuś szansę, kto jeszcze spada. Co ty kombinujesz z tym klocem?
Co? Problem.
<clears throat>
Dobra, co by tu można było wykminić?
Nam by się bomba przydała, nie będę kłamał.
Nie wiem, weźmy cokolwiek. A co chcesz wysadzić?
Czego bym nie chciał wysadzić?
Okej, to też jest jakieś rozwiązanie. No ej, ja myślałam, że jestem Matiuksekiem.
Kurwa.
Ja myślałam, że skoczyłam tam.
Ja nawet nie patrzyłem na moją postać, myślałem, że od razu wskoczę tak jak Matiuksek, ale jeszcze góra była ten, kolce u góry.
No.
Cię rozgrzmocił, ale fajny dźwięk masz, jak chodzisz.
Matiuksek. <laughs>
Chodzi, to ma takie delikatne tuptanie takie.
Aha.
O, mam pomysł.
Okej. Ja tam wiesz. Ej, moi drodzy. Moi drodzy. Moi...
Tak, to jest bardzo dobry pomysł.
Ajaj.
Za szmaty.
A ty masz downa. Chyba. Za co to?
<laughs>
Za co to?
Coś się schylił do tego.
O! Ła.
Za co to?
W końcu. Co tu chciałem usunąć? Przede wszystkim tą beczkę chciałem usunąć. Okej. Pretty clear now. O, trudne się trafiło. O.
To ma być.
No, zjebałem się, my bad. Bo to jest niemożliwe teraz.
Ej, co mi się stało? Co mi się stało?
<laughs> Utknęła w drzwiach. Utknęła w tak zwanym niewiedzy, czy jest w otwartych, czy w zamkniętych.
Kurde. Beczka?
Śmiech.
No napraw to, bo to wtedy nie muszę tego usuwać.
Minkę, weź daj lekko bliżej. No tak.
O tak myślisz?
No.
Okej. Dobra, to miało...
Jezu, jak mi przeskanowało.
Ej, ej.
O!
<laughs> Jak cię kopnęło! <laughs> On to poczuł.
Brak zwycięstwów, brak punktów.
Kamerzysta na kanapkę!
<laughs> O.
Oj, oj.
Nie, dobra, nie. Ja to daję tylko tam.
Hmm.
Wiem, co zrobię. Jak chcecie, to macie. Tak się składa, że beczka to był bait, nie wiem, czy wiesz.
No.
Bo ten silnik, on się bardzo wolno odpala w tych rakietach.
Nie, dobra, jestem... Nie, dobra, nie wiem, co my robimy.
No, I don't know. W sensie beczka już wygrał, bo już jedna tura została.
No tak, no wygrał na pewno, ale... Przejść można spróbować.
No dla mnie, znaczy, no nie, dla mnie to na pewno tak.
Ciężkie te spawny trochę. Taka charakterystyczna. Znaczy tak się przeszło.
No, że już, przecież ja miał jedno przejście może.
A właśnie.
Kto spadł?
Okej. No ja.
Beczka teraz powinien wyjechać z takim... Tu była beczka? Jakim cudem? A, Emilka nie ten.
No, wróciłam.
Nie, to nie jest możliwe.
<laughs> Nie, Emilka to zrobi, zobaczysz.
To nie jest matematycznie możliwe nawet.
Matematycznie obliczył kratki.
No liczyłem, skurwysynie, to nie jest możliwe.
A na ile kratek możemy skoczyć?
On mierzył kąt.
Co?
A na ile kratek możemy skoczyć? Czekaj, nie wiem, nie liczyłem. Ale w sumie to, co teraz zrobiłem...
No wyżej byś mógł to dać, nie?
Nie, weź tutaj teraz gdzieś obok Emilka, bo nie ma ten... Byłem pierwszy i ostatni.
Ja jestem trochę głupia trochę.
Shop dla pandy.
O, te szopa.
Ej, jakaś panda shop!
Nie! Ale to co się stało? A, zebrało to! Czy nie musimy po to iść normalnie, ręcznie? To może po prostu to zebrać, a tu zarąbiście, bo ja takiego szopa chcę.
No.
Znowu na sekundę.
Nie.
No nie da rady, nie? Trzeba coś tam
Z wodą poleciałem. Spłynąłem.
To montowanie może było takie do przeżycia. Chociaż.
Beczka poszedł szybko spawać.
No, możliwe chyba tak. Ale to szczegół.
Szybko biurko musi zaspawać, bo się zepsuło.
A, co ja robię w ogóle? O. Dobra.
In case jakbym nie był pierwszy, to muszę ten... No nie, jednak wszyscy mogą przejąć.
No debil ze mnie. Nie, ja za szybko to robię. Trochę się śpieszę. Nie myśl tak, bo ci się steki przepalą.
W ogóle bardzo fajne animacje są.
No tak fajnie się nos mu jakby.
No, <laughs> ale oczy mi się bardzo podobają.
A jak ma nos jak świnka. <laughs> Co tu się dzieje?
Czekaj, ja tu odkryłam nowe rzeczy. Chwila ciszy dla dźwięków szopa.
Właśnie. Właśnie. A ty już tak jak wybierzesz coś stąd, to robię salto w GTRP. Oj, oj, oj.
<laughs> Nie, beczka, to jest bardzo zabójcze, jeżeli chodzi o to.
Panie Krab, ja mam pomysł.
To się będzie Będzie bardziej zabójcze niż to się wydaje. Muszę tego uniknąć za wszelką cenę. Nie!
Nie! Ale to fajnie działa.
Wiesz, co teraz zrobiłeś? Bo to już nie jest...
Co?
O. <laughs> Kurczak się poddał.
Ej, ale ja skrzydła otworzyłam.
Patrz, co się dzieje teraz, patrz, co się dzieje.
Boże święty, tak zegar.
Oj, oj.
Dobra, los. Jest blues, luz.
To nie będzie takie łatwe teraz. Dajcie mi tylko coś, co mogę zablokować.
Właśnie, jakbym mógł teraz do tego twojego kręcącego doczepić jeszcze jeden, to by było cudownie. Jak coś beczka tak nie, jak rzecz się przyczepia, to się nie będzie przyczepiało do kolejnej osi. Czyli nie możesz tego zrobić w taki sposób, ale...
Tak to zrobić.
O. Nie! To śliskie! O. Jak nie dostaję? A, masz inny timing w sumie. To jest bardzo śliskie, trzeba uważać. No widzę, żeby...
No kur...
Ale ciężkie jest to śliskie, nie?
Na tym śliskim nie skaczcie jak coś.
No to na czym mam skakać?
W sensie dopiero skaczcie, jak macie wyskoczyć, a jak beczka chciał wrócić i skakał, to głupie. Mam pomysł.
Likwiduję to.
Panie Krab, ja mam pomysł. No i po co nam niszczysz?
No to, no, ale to tak nie miało być, no. Naprawdę.
Panie Krab.
Ja to jest teraz tak przysrane z tym dźwigiem.
Czy ja wiem?
Nie, musisz skoczyć na tą beczkę.
On cię może chyba zmiażdżyć, nie?
Musisz skoczyć.
Tak, wiem, właśnie muszę zmierzyć, muszę skoczyć na beczkę.
Nie skocz na mnie, szarlatanie, ty jeden, ty.
O kurno! Boże, jak to...
No i o.
Ten twój kręcący się ma nieokiełznane ruchy.
No.
Opa.
Aj, wygrał. Weź się zajął, przegramy. Znaczy serio mówię, bo to będzie GG. A to jest fajne, fajnie to działa.
Się zabij.
No Benek, no.
Ale jak to przegracie?
No przegramy. Zobacz, ile ty masz punktów.
No bo weź taba se.
Gdzie się patrzę? Jeszcze nie przegracie!
Tab.
A nie, w sumie ta.
Nie przegramy.
W sensie w sumie po prostu jednak jakakolwiek runda i wygram wtedy, no. Trzeba być lepszym po prostu, a nie...
My sobie farmimy po... Czekaj, czekaj.
My wzięliśmy to samo, Benek, czy co?
Nie. Podoba mi się pomysł z przyczepieniem tego do tamtego.
Mi się podoba pomysł.
W ogóle pomysł z klejem jest super moim zdaniem.
Upsik.
Upsi, klupsi.
To będzie się też kręciło. O, to działa.
Boże, ale ruchoma mapa. Nie, ty! Suka panika gaming. Mogę się zgodzić z Emilką, że dół jest o wiele bezpieczniejszy aktualnie. Beczka, nie kombinuj, chodź na dół, nie jakby... O kurwa! Schody tu są!
No schody to są, to był właśnie mój misterny plan.
Aż czekałem, patrzyłem na ciebie. Przez szkło. Nie ta deska, chciałem na tą dolną. Kudins. Nie, na to nie dawaj, bo to się załamie i to zniszczy się.
<clears throat>
Ja nie wiem. A, dobra, to tak leci. Ktokolwiek załamał to tu przede mną, Boże święty.
No to ja może.
O.
Nie, dobra.
Umierasz.
No nie. Myślałem, że to...
Jakbyś poczekał, to by dało radę, ale...
Oj.
Nie poczekałeś. O. Klasa sama w sobie, nie będę kłamał. Właśnie tego chciałem. Bo, drodzy państwo, tego chciałem. Chciałem tego, ale nie wiem gdzie. To się obraca faktycznie, to trzeba zrobić. Nie ma.
Nie wyszło.
Teraz beczka, pytanie należy, <laughs> istotne jest takie pytanie właśnie, bo widzę, że już umierasz.
No.
Pytanie jest...
Ej, dobra. Oto.
I might be!
Ej, beczka to Ja nie wiem, czy to był fart, czy skill, nie?
Nie, właśnie o to chodziło mi w tej budowli. To miało być to.
O, ja pierdzielę. Ja jestem po prostu...
No, ale to wygrywamy. Wygrywasz.
No dawaj.
I hop.
No jeszcze nie wygrywam, ale kurde.
No fajnie to teraz działa wszystko.
W sensie da się to przejść, tylko trzeba totalnie randomowy timing w tym wziąć.
No.
I się ten... Znaczy ja... Nie randomowy. Ale bardzo niespodziewany na pewno.
To też się będzie obracało, czy już nie?
Nie, bo nie jest przyklejone. Musisz do kleju dać. Nie, to... A, bo to będzie leciało góra-dół. No dobra.
Nie, to jest już niemożliwe.
Nie jest możliwe, tylko nie, trzeba wskoczyć na tą małą armatkę.
Ale Emilka...
Samolubna jest to, ja ci powiem.
Sabotaż.
O, klej. To się na pewno przyda. Beczka. Możesz dokleić?
Ej, co powiecie na...
Weź doklej tu tą machającą tego machających. Emilka, tutaj. Możesz dokleić, masz taki klej u dołu, o tu.
Gdzie? Gdzie dokładnie?
No, byłaś, dobrze, tutaj.
Od...
Do kleju, do kleju. O tego, no, o tu, no.
Okej.
Klasa. Zobacz, jak to się kręci.
Dobra, chcę to zobaczyć, nie?
Podwójna moc. <clears throat>
Kurde. Zły timing. Zły timing.
Mogłem wstrzymać pewne słowa. Hektor! O, dobra.
Ej, ale to działa, to działa.
Ej, nie! Hektor!
Hektor! Hektor!
No ja przynajmniej zostałem na mapie. Ostatnia tura. To jest szansa to zrobić, no. <laughs> Jakiś sneak tutaj się robi, druga, trzecia ścieżka.
O, dobra.
No to rzeczywiście sneaky.
Nie mówię, że beczka zrobi snika, kolej, czy się ścieżkę jakąś tam z tyłu. Oj, przeszedł.
No.
Mogłem nie usuwać tej pułapki na końcu, to jeszcze bym się łudził. <coughs>
I tak będziesz tam.
No. Kumaty, rozgry 10 pojedynków, rozgry 10 pojedynków online. Gadżeciarz się nazywa wtedy.
Oho.
Dobra.
Dach trzeba pójść.
Jest to na Spotify'u ta monetka może już?
<laughs>